Odpowiem na dwa pytania z komentarzy. Pierwsze pytanie było o dokładny przepis i proporcje użytych składników do ciasteczek owsianych. Tak więc przepis pokazuję na ekranie, a zatem zapisz ten film na później, na czas robienia ciasteczek. Mam jeszcze ważną informację dla Ciebie. Ta ilość składników wystarcza na jedną domową blachę ciasteczek. W żłobkowej recepturze jest, aby po wymieszaniu składników i uformowaniu ciasteczek piec je w stu sześćdziesięciu stopniach około dwadzieścia minut w piecu konwekcyjno-parowym. Podejrzewam, że nie masz w domu takiego pieca, o właśnie takiego, więc dzielę się swoim doświadczeniem. W moim domowym piekarniku piekłam je trzydzieści minut w tej temperaturze, więc dobra rada jest taka, kontroluj czas pieczenia do ładnego zarumienienia się ciasteczek, tak jak właśnie tutaj widać. Drugie pytanie dotyczyło płatków owsianych, a konkretnie czy trzeba je jakoś przygotować przed dodaniem do masy. Odpowiedź jest najlepsza z możliwych, nic nie trzeba robić, po prostu wysypać z torebki odpowiednią ilość płatków do miski. A tu widzisz moje ciasteczka upieczone w domu. Ja użyłam pokrojone nasiona słonecznika, morele, pestki z dyni, różne orzechy. Nie użyłam rodzynek, bo syn nie lubi, dlatego Ty też możesz modyfikować skład bakali do Twoich ciasteczek. Smacznych ciasteczek i dobrego dnia życzę.